W dotychczasowych analizach gier o sumie niezerowej zakładaliśmy, że gracze wykonują ruchy jednocześnie i nie komunikują się przed wykonaniem ruchu ze sobą. Jednak w rzeczywistości często tak nie jest. Często jest tak, że albo ktoś wykonuje ruch jako pierwszy, a ktoś jako drugi, albo gracze mogą ze sobą się komunikować, no i przekazywać sobie jakieś informacje. No i właśnie, i wtedy mamy do czynienia z tak zwanymi ruchami strategicznymi. To jest na przykład kolejność właśnie wykonywania ruchów, albo w przypadku, gdy, gdy wykonują jednocześnie, ale się komunikują, to mogą być na przykład zobowiązania, groźby lub obietnice. O tej drugiej części, właśnie o komunikowaniu się, będziemy mówili później. Tutaj w tym filmie omówimy sobie, co jeśli gracze wykonują, wykonują ruchy w jakiejś właśnie określonej kolejności. Jak to wpływa na ich wypłaty. No i tutaj mamy taki pierwszy przykład. Mamy grę o wypłatach trzy minus trzy, minus jeden, jeden, zero, zero, cztery minus cztery. Zauważmy, to jest gra o sumie zerowej. No właśnie, no i, i, i co by, możemy ją zapisać krótce jako trzy minus jeden, zero, cztery. No i właśnie, co by było, gdybyśmy najpierw, gdybyśmy po prostu właśnie nie mieli ruchów strategicznych, czyli gracze wykonują ruch jednocześnie bez komunikacji. No to wtedy możemy sobie zrobić diagram przesunięć. No i, i co widzimy? Gracz wierszowy no, na pewno będzie chciał z minus jedynki przejść do trójki, a z zera do czwórki. Gracz kolumnowy na odwrót chce jak najniższy wynik, więc z trójki przejdzie do zera, a z czwórki przejdzie do minus jedynki. Widzimy zatem, że nie ma tutaj żadnego punktu równowagi, czy w czystej strategii. No, no to w takim razie możemy znaleźć sobie tutaj optymalne rozwiązanie tej gry przy pomocy strategii mieszanej, a możemy zastosować tutaj metodę proporcji. Tu różnica w wierszu wynosi trzy, tu wynosi pięć, więc dla gracza wierszowego optymalną strategią jest pięć ósmych, trzy ósme. Natomiast dla gracza kolumnowego tu różnica cztery, tu też cztery, czyli jedna druga, jedna druga. Więc jeśli będą grać taką strategią, to zapewnią sobie najlepszą dla siebie wypłatę. Znaczy wypłatę, nie zapewnią sobie najlepszej wypłaty, tylko równą wypłatę bez względu na to, co zagra przeciwnik. Przykładowo, no jeśli gracz wierszowy będzie grał pięć ósmych, trzy ósme i, i kolumnowy zagra strategię pierwszą, no to wypłata będzie trzy razy pięć ósmych minus jeden razy trzy ósme. No i to nam da piętnaście ósmych minus trzy ósme, dwanaście ósmych, czyli półtora. E, taka będzie, taki jest wynik tej gry. I tu niezależnie właśnie w którą stronę kto jak będzie grał, no to, no to przy, przy zachowaniu drugiego gracza właśnie tej strategii mieszanej, zapewnił, zapewni sobie wypłatę w wysokości półtora. Ok, ale co jeśli któryś gracz wykonuje ruch jako pierwszy? Więc zauważmy, wtedy tak naprawdę nie ma strategii mieszanych. No bo nawet jeśli gracz pierwszy wykonuje ruch według jakiejś strategii mieszanej, to jednak ostatecznie on jak którąś z tych strategii wylosował i zagrał konkretnie nią. Nie zagrał pięć ósmych A i trzy ósme B, tylko losowanie wykazało, że no, zagrał na przykład A albo zagrał B. Jak to, i wtedy w takim razie już gracz kolumnowy nie reaguje na strategię mieszaną, tylko na konkretną strategię. Więc jeśli gracz wierszowy zagra na przykład strategię pierwszą, no to wtedy gracz kolumnowy zagra swoją strategię drugą i wypłata będzie zero. Jeśli natomiast gracz pierwszy zagra swoją strategię drugą, to gracz kolumnowy zagra swoją strategię pierwszą i wtedy będzie wypłata minus jeden. Więc jeśli gracz wierszowy ma wykonywać ruch jako pierwszy, to zagra swoją strategię A, ponieważ tutaj ta wypłata mu bardziej pasuje. I wtedy wypłata będzie wynosiła zero dla obydwu graczy, więc tak naprawdę gracz wierszowy stracił na tym półtora. Jeśli gracz kolumnowy znowuż będzie wykonywał ruch jako pierwszy, no to jeśli zagra A, to wtedy gracz wierszowy będzie chciał mieć więcej, więc też zagra A i wypłata będzie trzy. Jeśli natomiast gracz kolumnowy zagra swoją strategię drugą, swoją strategię B, to wtedy gracz wierszowy wybierze czwórkę, swoją strategię B. No właśnie, wypłata cztery, więc z tych dwóch gracz kolumnowy woli trójkę, więc zagra jako pierwszy swoją strategię A. I, i wtedy wypłata będzie właśnie wynosiła trzy. Takim wynikiem się kończy gra i w tym momencie gracz kolumnowy traci półtora. Więc zauważmy, w każdym przypadku gracz, który wykonywał pierwszy ruch, stracił na tym. I można ogólnie wykazać, że w grach o sumie zerowej wykonywanie ruchu jako pierwszy nie, przyno- nie podnosi wysokości wypłaty z gry. To chciałbym tu zaznaczyć, to nie znaczy, że jest niekorzystne, bo na przykład właśnie ktoś grający w szachy albo w jakąś inną grę logiczną może stwierdzić, no ale zaczynający, to jest gra o sumie zerowej i zaczynający na przykład w szachach z reguły ma gdzieś tam jakąś przewagę, ma inicjatywę i ma większe szanse na zwycięstwo. Więc, więc czemu to tutaj się nie zgadza?
Okej, no właśnie, więc, więc prawdopodobnie gdybyśmy rozpisali całą olbrzymią macierz wypłat dla szachów, dla wszystkich możliwych strategii, to po prostu wypłat, w których gracz pierwszy uzyskuje zwycięstwo, jest dużo więcej niż tych, w których gracz drugi uzyskuje zwycięstwo. Więc, więc gra jakby promuje jego, natomiast wybieranie jako pierwszy ogranicza ilość tych strategii. Jeśli to nie jest jakiś zupełnie zły ruch, to, to nadal daje mu szansę, większe szanse zwycięstwa, natomiast jakby eliminuje te wszystkie szanse zwycięstwa, które miał wcześniej. I wraz z kolejnymi ruchami ta ilość możliwości się coraz bardziej ogranicza. W efekcie trochę jest tak, że gracz pierwszy nie zyskuje nic na wykonywaniu ruchu jako pierwszy, tylko może co najwyżej nie pogorszyć swoim ruchem swojej sytuacji. Jeśli popełni błąd, to wtedy ją pogorszy. Może też czekać, bo jeśli będzie cały czas grał, wykonywał dobre ruchy, to jest szansa, że w, w pewnym momencie gracz drugi popełni błąd, który jego sytuację pogorszy i właśnie wtedy dojdziemy do zwycięstwa gracza pierwszego. Natomiast samo wykonywanie ruchu jako pierwszy nie zwiększa jego szans na zwycięstwo w porównaniu do tego, jakie miał na początku, tylko po prostu kontynuuje jego ogólną przewagę, którą daje mu gra. No dobra, teraz przykład kolejnej gry. Gra typu Chicken, czyli gra, którą omawialiśmy już raz przy jakimś zadaniu. Um, pro, trochę podobna do, do gry Dylemat Więźnia, tylko że nie ma tutaj dominacji. Ta strategia jest lepsza od tej, ale ta strategia jest ogólnie najgorsza z tego wszystkiego. Nie jest lepsza na przykład od tej wypłaty. Um, co wtedy? No więc już sobie to wcześniej omawialiśmy, że granie strategii A B lub B A, czyli pierwsza strategia pierwszego gracza i druga strategia drugiego gracza lub na odwrót, to są punkty równowagi, które są Pareto optymalne. Jest też strategia mieszana, która, która też, która no też jest punktem równowagi, natomiast nie jest Pareto optymalna. Ok, ale w takim razie co tutaj zmienia sytuacja, w której jeden z graczy wykonuje ruch jako pierwszy? No właśnie, jeśli gracz wierszowy będzie wykonywał ruch jako pierwszy, no to powiedzmy, gdyby wygrał swoją strategię A, no to gracz drugi ma albo trójkę wypłatę, albo czwórkę. No to wybierze swoją strategię B i wtedy wypłata, gra się skończy wynikiem dwa cztery.
Jeśli natomiast zagra swoją pierwszą strategię jako B, to wtedy gracz drugi, mając do wyboru te wypłaty, zagra swoją strategię A i wtedy gra zakończy się wynikiem cztery dwa. No to gracz pierwszy będzie wolał zagrać swoją strategię B, lepsza wypłata dla niego. Wtedy graczowi drugiemu już nie pozostaje nic innego jak grać strategię A. Z drugiej strony, jeśli to gracz kolumnowy będzie najpierw wykonywał swoją, swój ruch jako pierwszy, powiedzmy, że zagra A, no to wtedy gracz pierwszy ma tutaj wypłatę trzy lub cztery, to zagra swoją strategię B, no i wtedy mamy wypłatę cztery dwa. Natomiast jeśli gracz kolumnowy jako pierwszy zagra B, to wtedy graczowi wierszowemu zdecydowanie bardziej pasuje strategia A, więc skończy się wynikiem dwa cztery. No to gracz kolumnowy wybierze swoją strategię B, ponieważ to jest dla niego lepsza wypłata. Więc zauważmy, każdy z tych graczy, gdyby zaczynał, wylał, wolałby zagrać swoją strategię B, bo wtedy zmusza gracza drugiego do zagrania swojej strategii A i w ten sposób uzyska najwyższą możliwą wypłatę dla siebie. Więc tutaj granie jako pierwszy to tak naprawdę droga do zwycięstwa. Jeśli ten, kto gra jako pierwszy, zapewnia sobie największą możliwą wypłatę. Więc właśnie, więc tu mieliśmy przykład w grach niezerowych. Nikt nie chce grać jako pierwszy, ponieważ, znaczy, można chcieć grać jako pierwszy, bo gra daje nam przewagę, natomiast e, grając jako pierwszy nie zyskuje, nie zwiększamy swojej przewagi niż to, co nam gra oferuje. W grze natomiast tutaj typu chicken, e, no to właśnie granie jako pierwszy to jest po prostu zapewnienie sobie zwycięstwa. Ale jest jeszcze inna możliwość. No i tu mamy taką grę. Wypłaty dwa, trzy, jeden, dwa, cztery, jeden, trzy, cztery. Jak wtedy możemy działać? Więc właśnie, więc gdyby gracze tutaj nie komunikowali się ze sobą i nie wykon- i wykonywali ruchy jednocześnie, bez żadnych ruchów strategicznych, no to gracz pierwszy, dla gracza pierwszego strategia pierwsza dominuje nad strategią drugą, więc strategia druga tutaj dla gracza wierszowego idzie do skreślenia. Wtedy gracz drugi, widząc to, no tu ma wypłatę jeden, tu ma wypłatę trzy, gra też swoją strategię pierwszą i kończą na strategii A A z wypłatą dwa trzy. Natomiast co jeśli jednak mamy kolejność wykonywania ruchów? Zacznijmy od sytuacji, gdy gracz kolumnowy gra jako pierwszy. Jeśli wybierze swoją strategię A, no to gracz wierszowy ma do wyboru jedynkę, dwójkę, zagra też strategię A, no więc kończy się to wypłatą dwa trzy. Jeśli natomiast gracz kolumnowy zagra swoją strategię B, to wtedy gracz wierszowy zagra swoją strategię A, ponieważ wypłata cztery jest wyższa niż trzy i skończy się to wynikiem cztery jeden.
Gracz kolumnowy, patrząc na tę sytuację, woli wypłatę trzy niż jeden, więc wybierze swoją strategię A i wtedy gracz wierszowy zagra swoją strategię A. I skończą dokładnie w tym samym miejscu. Co jeśli gracz wierszowy gra jako pierwszy? No, strategia pierwsza dominuje nad strategią drugą, no ale właśnie, jeśli gracz pierwszy zagra swoją strategię A, to wtedy gracz kolumnowy wybiera strategię A, wypłata dwa trzy. Jeśli jednak nielogicznie gracz pierwszy zagra swoją strategię B, to zobaczmy, co ma do wyboru gracz kolumnowy. Wypłatę dwa lub cztery. No to woli wypłatę cztery, więc wybiera swoją strategię B. I wtedy kończą z wynikiem trzy cztery, co się okazuje jest lepszym wynikiem niż punkt równowagi, niż strategia A A dwa trzy. Więc A A jest tu rzeczywiście punktem równowagi, tylko nie jest Pareto optymalnym. Więc yy, i popatrzmy, jaka to jest ciekawa sytuacja. Jeśli gracz kolumnowy zaczyna, to wtedy nic na tym nie zyskują. Jeśli jednak gracz wierszowy zaczyna, to może postąpić nielogicznie, zagrać strategię zdominowaną i to zachęci gracza drugiego do zagrania swojej najlepszej wtedy strategii, a graczowi pierwszemu da jego drugą co do najlepszych wypłat. Więc skończy z wynikiem nawet on, grając przeciwko swojej dominacji, przeciwko temu, co jakby strategii, która dominuje u niego, wyjdzie na tym lepiej niż właśnie grając strategię dominującą. Więc wykonywanie ruchu jako pierwszy lub drugi, po pierwsze, może mieć wielki wpływ na wynik gry, a po drugie może właśnie dawać bardzo zaskakujące wyniki, typu grając jako pierwszy możemy zagrać strategię zdominowaną i wyjść na tym lepiej, niż gdybyśmy grali strategię dominującą. Ale może być też tak, że grając jako pierwszy nie poprawiamy swojej sytuacji w grach o sumie niezerowej. Albo jako pierwszy zapewniamy sobie zwycięstwo. Więc y, ruchy strategiczne no, mogą w, na, w zależności od gry w bardzo różny sposób wpływać na jej wynik. Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.